Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Konferencji, która będzie poświęcona wyjątkowym sukcesom, jakie odniosły w ostatnich miesiącach tomaszowskie szkoły, szkoły podległe pod starostwo powiatowe, dla których organem prowadzącym jest powiat tomaszowski. Proszę Państwa, bardzo serdecznie witam łódzkiego kuratora oświaty, pana Waldemara Fleischera. Równie gorąco witam dyrektora delegatury Kuratorium Oświaty w Piotrkowie Trybunalskim, pana Tomasza Trzaskacza. Są w tej części konferencji obecni również tutaj ze mną przewodniczący Komisji Edukacji, Kultury i Sportu Rady Powiatu Tomaszowskiego, pan Leon Karwat, i jest również obecna naczelnik Wydziału Oświaty i Sportu, pani Beata Stańczyk. Proszę Państwa, te sukcesy, które osiągnęły nasze szkoły, to są sukcesy, jakich nigdy nie było tutaj na poziomie powiatu. W tym samym czasie praktycznie wszystkie szkoły pokazały wyjątkową jakość i sukces jest tym bardziej, można powiedzieć, taki okazały, że aż Tomasz, sześć tomaszowskich szkół, które tutaj podlegają pod starostwo powiatowe, uzyskało tarcze złote, srebrne i brązowe. O tych swoich bardzo dobrych wynikach w ramach swoich szkół w kolejnej części konferencji będą mówić dyrektorzy poszczególnych szkół. Także my bardzo się cieszymy. Dzisiaj już w tym momencie ja serdecznie naszym dyrektorom gratuluję, bo to, proszę Państwa, jest ich wyjątkowa praca wraz oczywiście z zespołem nauczycieli. Osiągnęliście Państwo niebywały sukces. To nas wszystkich oczywiście cieszy. Za to bardzo serdecznie dziękujemy i bardzo proszę, żebyście Państwo przekazali podziękowania tym wszystkim, z którymi współpracujecie na co dzień. Proszę Państwa, w tej chwili głos oddam panu kuratorowi, który również będzie mógł powiedzieć, jak rzeczywiście wygląda ta powiatowa oświata, nasza tomaszowska, na mapie naszego województwa. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, kolejna moja wizyta w Tomaszowie Mazowieckim, w powiecie tomaszowskim. Jest mi niezmiernie miło powiedzieć te słowa, że powiat tomaszowski, oświata tomaszowska na mapie województwa łódzkiego sytuuje się w czołówce. Bywa tak, że szkoły mają srebrne tarcze, ale to często jest jedna tarcza wśród szkół powiatowych na dany powiat.
Jest to bardzo często uwzględniane przy wejściu do szkoły. Szkoły się tym chwalą. Jest to zaszczyt. Szanowni Państwo, chciałem Wam serdecznie pogratulować. I Panu, Panie Staroście, bo nie, nie można ukrywać jednego faktu. Wasze sukcesy, Szanowni Państwo, praca Waszych dzieci, Waszych nauczycieli, Waszych zespołów, także pracowników administracji i obsługi, to jest, to jest to wielkie zbiorowe dzieło, ale nie byłoby tego sukcesu, gdyby nie praca samorządu. Nie byłoby tego sukcesu, gdybyście wy na tej ziemi tomaszowskiej tutaj nie byli prekursorami. Już nie wspomnę o pierwszych tutaj centrach, czyli macie pierwsze takie centrum, ono się jeszcze tak nie nazywa, ale Centrum Branżowo-Usługowe na mapie województwa łódzkiego. Pan starosta jako pierwszy w województwie taki obiekt uruchomił. Przypominam, w czerwcu był tutaj obecny pan premier, miał okazję otwierać ten przepiękny obiekt. To jest dbałość o oświatę. Samorząd powiatu tomaszowskiego nie równa warsztatów szkolnych z ziemią, tylko je buduje, remontuje, a do tego mamy, czyli ta dbałość, środki, jakie są uzyskiwane od rządu polskiego, są prawidłowo wydatkowane. I nie słyszę w powiecie tomaszowskim tego, co nieraz się w niektórych samorządach słyszy. Brakuje nam, nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy i nie będzie, tak? W powiecie tomaszowskim, szanowni państwo, słyszymy o, o tym, że się to równoważy. I to już jest bardzo dobra wiadomość. To jest, panie starosto, piątka z plusem. Nawet to równoważenie się, to świadczy o tym, że Rada Powiatu Tomaszowskiego, że Zarząd Powiatu Tomaszowskiego pracują nad tym, żebyście państwo pracowali w przyzwoitych warunkach, żebyście mieli środki. Przyjeżdżam z Łodzi, gdzie w zeszłym roku był temat zwolnienia pół tysiąca pań z obsługi, z administracji. Wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, gdyby to przenieść na powiat tomaszowski, na miasto Tomaszów. Ja tego nie słyszę. Tutaj tego nie ma. I to tak bardzo często porównuję te samorządy i, i tutaj słowa uznania, że po prostu Trzeba kochać oświatę. Trzeba być dobrym człowiekiem i wiedzieć, że oni są naszą przyszłością, naszymi następcami i trzeba w nich inwestować. I to właśnie robi pan starosta. Inwestuje tu w młodzież Tomaszowa. A wy, szanowni państwo, współpracując z tym zarządem, jesteście w stanie doprowadzić do tego, za co bardzo wam dziękuję jako kurator oświaty, bo to są niebywałe rzeczy. Na dziewięć jednostek, dziewięć szkół, powiedzmy zespołów szkolnych, macie państwo sześć tarcz. Serdecznie gratuluję tym liceum. Drugie liceum, tak? Dobrze się nauczyłem, Żeromskiego. Serdeczne gratulacje yy, dla dyrekcji. Mam zamiar tam dzisiaj zawitać do tej szkoły, yy, bo to jest bardzo, bardzo ważna wiadomość. Złota tarcza dla tej szkoły. Szanowni Państwo, Mistrzostwa Świata. Bardzo gratuluję serdecznie dyrekcji, staroście. To są ważne rzeczy, bo to świadczy o jednym. I tym oczywiście temu liceum, które ma dalej srebrną tarczę. Nie pamiętam teraz wszystkich tych zespołów, tak, ale, ale kolejne zespoły, technika, szanowni Państwo, to znaczy liceum to pierwsze, a kolejne zespoły szkół ponadpodstawowych i tam są z kolei technika w tych zespołach, czyli, czyli te, technikum numer pięć, technikum numer sześć, dobrze mówię? I co my tam jeszcze mamy?
Technikum numer jeden i dwa.
Technikum numer jeden i dwa. Szanowni Państwo, wszystkim Wam gratuluję, nawet tej brązowej tarczy. To świadczy o tym, po pierwsze, patrzcie, jak to się składa. Nawet ja bym się w sumie nie dziwił, że liceum ma złotą tarczę, bo pewnie mądre dzie- dzieciaki, e, ciężko pracująca kadra, ale patrzcie, inwestujemy w co? Te szkoły zawodowe, branżowe, tu jako samorząd. To się stało, to jest, to działa. I co się dzieje? I mamy tą wartość dodaną, mamy efekt, mamy wynik. Czyli wszystkim samorządom, które tego nie robią, proszę, róbcie to, bo będziecie mieli takie wyniki. Bierzcie przykład ze starosty powiatu y, tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego. Bierzcie z niego przykład i bierzcie przykład z tego zarządu, bo tak należy działać. Nie należy równać z ziemią warsztatów szkolnych.
Buldożerami, jak to się stało w jednym z powiatów tutaj niedaleko. Tylko należy inwestować w to, co jest najważniejsze. Wiemy, że dzisiaj już ten odsetek młodzieży, która idzie do szkół zawodowych, branżowych, jest znacznie większy. I w przyszłym roku i następnym rząd polski rzuci bardzo duże środki właśnie na tą oświatę, właśnie na to, co równano z ziemią. Ten rząd to odbudowywuje i dzięki takim starostom i takim zarządom, jak zarząd powiatu tomaszowskiego, mamy dzisiaj efekt. Szanowni Państwo, wielkie słowa uznania, gratulacje za wasz wysiłek, za to, co zrobiliście dla tej oświaty. Ja wszemi wobec ogłaszam, że yy, tak należy prowadzić oświatę, tak należy o nią dbać, tak należy ją kierować, jak to się dzieje tutaj. Czyli składam gratulacje i podziękowania dla starosty, dla jego zarządu, dla radnych powiatu tomaszowskiego, yy, dla pana przewodniczącego na jego ręce, dla pani Stańczak, która, rzecz Stańczyk, przepraszam, która, yy, która dba o was i oświatę, yy, i dla was, państwo dyrektorzy, dla waszych pracowników, dla nauczycieli, także pracowników administracji i obsługi oraz dzieci. To, co zrobiliście, zasługuje na gratulacje i powtarzam, nie myślcie, że tak wszędzie jest obruk. Tak nie jest. Tak wszędzie nie jest. Dokonaliście rzeczy w sumie przy tych budżetach, tych środkach, bo powiat tomaszowski nie ma tego wielkiego przemysłu, nie ma tych środków takich, które niektóre powiaty mają, bo, bo tak są sytuowane. Sztuką jest, szanowni państwo, e, mieć te środki, zdobywać je jak ten starosta i jednocześnie oddać to temu, co najważniejsze, czyli naszej przyszłości, naszym następcom. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję za te słowa panu kuratorowi. Teraz zapraszam do zabrania głosu dyrektora delegatury Kuratorium Oświaty w Piotrkowie Trybunalskim, pana Tomasza Trzaskacza.
Szanowni Państwo, zdecydowanie podpisuję się pod słowami pana kuratora. Od siebie dodam tylko, szkoły tomaszowskie obserwuję w nadzorze już ponad pięć lat.
I naprawdę ostatni czas, ostatni rok, ostatnie lata to olbrzymi skok. Pamiętam problemy z wcześniejszych lat, dwa tysiące szesnasty, siedemnasty rok, natomiast skok w rankingu szkół macie olbrzymi. Inne powiaty naprawdę mogą Wam tego zazdrościć. Natomiast dodam jeszcze, że kształcenie to jest jeden aspekt, ale tutaj przy udziale pana starosty bardzo istotny jest element wychowawczy, czyli wychowanie patriotyczne na terenie powiatu tomaszowskiego. Z inspiracji pana starosty odbywa się wiele uroczystości patriotycznych, w których uczestniczy młodzież, młodzież szkół średnich. I to, szanowni państwo, jest też ewenement na skalę województwa łódzkiego. Takie zaangażowanie patriotyczne młodzieży. Czyli aspekt dydaktyczny to jedno, aspekt wychowawczy drugie i w sumie całość daje naprawdę bardzo, bardzo dobry obraz szkół na terenie powiatu tomaszowskiego. I raz jeszcze powtórzę słowa pana kuratora. Serdecznie Państwu wszystkim dziękuję, panu starostwie, Państwu dyrektorom, Państwu nauczycielom i dodam jeszcze, że rzeczywiście ten aspekt wychowawczy przekłada się w tym, że my w bezpośrednim nadzorze mamy coraz mniej jakichś sytuacji problemowych, gdzie trzeba interweniować. Jest tego zdecydowanie coraz mniej. I myślę, że należy tak trzymać, czego serdecznie Państwu życzę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu dyrektorowi. Proszę państwa, teraz zapraszam do zabrania głosu przewodniczącego Komisji Edukacji, Kultury i Sportu Rady Powiatu Tomaszowskiego, pana Leona Karwata.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie wszystkich Państwa. W sposób szczególny witam wszystkich dyrektorów szkół ponadpodstawowych powiatu tomaszowskiego. Jest mi bardzo miło, że mogę uczestniczyć w dzisiejszej konferencji prasowej wspólnie z obecnym kuratorem łódzkim, panem Waldemarem Fleischerem. Jest również dyrektor W D N-u Tomasz Trzaskacz. Serdecznie witam. Bardzo dziękuję, że gość, gospodarzem jest starosta tomaszowski pan Mariusz Węgrzynowski, który zorganizował tą dzisiejszą konferencję, ale Był szczególny powód, szanowni dyrektorzy. Ta konferencja zwołana jest przede wszystkim z powodu dużego sukcesu. Sześć wyróżnień to wielki wyczyn. To jest wyczyn waszych uczniów, wszystkich waszych nauczycieli, wychowawców, przede wszystkim was. Ale również trzeba podkreślić, i za tym stoją rodzice. Mówi się ogólnie, że o młodzież troszczą się rodzice, nauczyciele, wychowawcy, dyrektorzy, ale o młodzież troszczy się także organ prowadzący szkoły ponadpodstawowe naszego powiatu. Na czele ze starostą tomaszowskim, panem Mariuszem Węgrzynowskim. Z tego miejsca chciałbym panu staroście podziękować. O młodzież także troszczy się Rada Powiatu. Koleżanki i koledzy radni. Również z tego miejsca wszystkim koleżankom i kolegom radnym dziękuję. Ale także o szeroko pojętą oświatę powiatu tomaszowskiego troszczy się także Komisja Edukacji, Kultury i Sportu, w której pracują przewodnicząca Rady Powiatu i zarazem wiceprzewodnicząca tejże komisji pani Wacława Bąk. Serdecznie pani przewodniczącej dziękuję, aczkolwiek dzisiaj z różnych to powodów nie może uczestniczyć w konferencji. Dziękuję pani Martynie Wojciechowskiej, dziękuję panom Markowi Paradzie, Tomaszowi Zdonkowi, Sławkowi Żegocie, obecnemu panu staroście, który również jest członkiem komisji, aczkolwiek z przyczyn pracy, obowiązków nie zawsze uczestniczy, ale po to pan starosta ma swoich zastępców i na każdej, na każdym posiedzeniu komisji któryś z członków zarządu uczestniczy. Serdecznie dziękuję. Dziękuję także pani naczelnik, która jest na komisjach, koordynuje, w sensie, jeżeli pytamy o jakieś trudne sprawy, ale zapewniam Państwa, że nie przypominam sobie komisji, która by w swojej, jak gdyby jakimś tam, no, jednej z komisji nie zajmowała się problematyką oświaty. Nie tylko od strony dofinansowania, od strony finansowania placówek oświatowych, ale także od strony dydaktycznej, od tej funkcji wychowawczej, od tej funkcji opiekuńczej. I te wszystkie funkcje stanowią pewien po prostu organizm. One muszą ze sobą korelować. Za to serdecznie dziękuję.
Aby tak się stało, musi być artysta duchowy. Musi, musi być rzeźbiarz, który to wszystko poskleja. I potrzeba tutaj również ciekawych osobowości, bogatych osobowości, zarówno po stronie uczniów, po stronie szkoły i po stronie rodziców. Jak widać, te trzy organizmy ze sobą korelują, one współpracują, a dzisiaj mamy sukces. W imieniu Komisji Edukacji, Kultury i Sportu życzę wszystkim uczniom, wszystkim nauczycielom, wszystkim pracownikom szkoły na czele z dyrekcjami dalszych sukcesów, wzajemnego szacunku, wzajemnego szacunku. Życzę, abyście patrzyli przez pryzmat oczów otwartych, abyście mieli uszy do dobrych rad, serce do podzielenia i rozum, który rozumie, że mniejszy jest od miłości. Powodzenia. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję panu przewodniczącemu i zapraszam jeszcze do zabrania głosu naczelnika Wydziału Oświaty i Sportu Starostwa Powiatowego, panią Beatę Stańczyk.
Szanowni Państwo, e, ogólnopolski ranking perspektyw ma w tym roku dwudziestą czwartą edycję. I jeżeli chodzi o nasze licea, pierwsze i drugie liceum, to właściwie w tym rankingu już od początku zdobywały złote, srebrne tarcze. Bowiem gdzieś tak od dwa tysiące czwartego roku nasze szkoły tam prym wiodły. Przy czym początkowo ten ranking dedykowany był tylko ogólniakom warszawskim, a dopiero później stał się rankingiem ogólnopolskim. Ale rzeczywiście po raz pierwszy mamy nasze szkoły zawodowe z tarczami w czołówce najlepszych szkół polskich. Zarząd powiatu y, postawił, założył sobie rozwój szkolnictwa zawodowego. I razem z radnymi postanowili Państwo, aby to szkolnictwo zawodowe w naszym powiecie tomaszowskim stało się takim szkolnictwem wiodącym. I rzeczywiście tak jest, bo jeżeli prowadzimy nabór, to nasz powiat ma się czym poszczycić, bowiem no ponad sześćdziesiąt procent młodzieży wybiera szkoły zawodowe, a trzydzieści sześć do trzydziestu siedmiu procent młodzieży wybiera licea ogólnokształcące.
I tak się pięknie złożyło, że nasze szkoły zawodowe po raz pierwszy mają tarczę. One istniały w tym rankingu perspektyw, one istniały, były zauważone w województwie łódzkim, ale w kraju po raz pierwszy. I cieszy to podwójnie, bowiem, proszę Państwa, mamy czas pandemii. I to nauczanie w pandemii w całym kraju było wyjątkowo trudne. Nasi nauczyciele, dyrektorzy, uczniowie i my jako samorząd musieliśmy szybciutko przejść w taką nowoczesność, w coś, co się nie udawało przez wiele, wiele lat, a nagle w przeciągu kilku miesięcy musi się udać. I u nas w powiecie, proszę Państwa, się udało. Udało się to dzięki temu, że bardzo szybko i sprawnie sięgaliśmy po wszystkie środki rządowe. W tym okresie pandemicznym pozyskaliśmy blisko milion, bo to jest bodajże dziewięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy ze środków rządowych na doposażenie naszych szkół w nowoczesny sprzęt informatyczny, jak również w zajęcia dodatkowe wspierające nasze dzieci w tym okresie pandemii. Proszę Państwa, dwanaście milionów, prawie dwanaście milionów w naszych szkołach pozyskaliśmy ze środków unijnych na kształcenie zawodowe. Na kształcenie zawodowe, gdzie dzieciaki mają możliwość rozwijania kluczowych kompetencji zawodowych. One odbywają praktyki w najnowocześniejszych zakładach, miejscach pracy. One wyjeżdżają na praktyki za granicę. I ten styczeń dwadzieścia dwa pokazuje, że wszystkie działania prowadzone przez zarząd powiatu mają sens, bo przynoszą efekty. I z tego miejsca bardzo serdecznie pragnę podziękować nauczycielom za zaangażowanie i kreatywność. Moim, w cudzysłowie powiem, dyrektorom, z którymi mam wspaniały kontakt, którzy, proszę Państwa, są w pracy dwadzieścia cztery godziny na dobę i siedem dni w tygodniu. Jak również pragnę podziękować dzieciakom, młodzieży za to, że im się chciało. Ranking perspektyw tak naprawdę dedykowany jest uczniom klas ósmych. Dlatego ukazuje się w styczniu, zanim jeszcze rozpocznie się nabór, aby młodzi ludzie i rodzice mogli zapoznać się z poziomem edukacyjnym w poszczególnych szkołach i dokonać wyboru, wyboru, czy liceum, czy technikum. Ja wiem, że te wyniki są takim wskaźnikiem motywującym do wyboru którejś ze szkół, ale do Państwa rodziców zwracam się z prośbą, aby jednak zawsze zwracać uwagę Na predyspozycję i zamiłowanie swoich dzieci do pewnych kierunków, żeby tak nie nakręcać się tylko i wyłącznie na wyniki, tylko na to, co moje dziecko lubi robić, jakie ma predyspozycje i w tą stronę troszkę kierować tych młodych ludzi. Ja obserwując nabór, też z dumą mogę, proszę Państwa, powiedzieć, że niewielki procencik, bo to jest dwa do trzech procent młodych ludzi, wybiera edukację poza powiatem tomaszowskim. Dzieci z powiatu wybierają szkoły w Tomaszowie, uczą się w Tomaszowie, bo doskonale już wszyscy wiedzą, że poziom edukacyjny w naszych szkołach jest bardzo dobry, że dzieci dostają się na wymarzone studia właściwie tam, gdzie chcą, że jeżeli ktoś nie wybierze tej ścieżki edukacyjnej wyższej, znajdują pracę u pracodawców, że tak powiem, na pniu, bo na bieżąco współpracujemy z Powiatowym Urzędem Pracy i pani dyrektor właściwie zawsze nas informuje, że nasi absolwenci po prostu płynnie wchodzą na rynek pracy. Za chwileczkę Państwo dyrektorzy przedstawią sukcesy poszczególnych szkół. Pan kurator już tutaj powiedział o tych sześciu tarczach, a ja jeszcze nie zdążyłam podziękować panu kuratorowi, bo ten milion to właściwie, no my z panem starostą podpisujemy te umowy, ale ogromny udział tutaj jest pana kuratora, bo te środki dostajemy jako jedni z pierwszych i bardzo sprawnie i oczywiście sprawnie też je wydatkujemy, panie kuratorze, także bardzo dziękujemy za wsparcie i za to, że zawsze możemy na państwa liczyć. Za chwileczkę Państwo dyrektorzy opowiedzą o swoich szkołach, ale ja jeszcze raz podkreślę. Drugie liceum Złota Tarcza w ogólnopolskim rankingu liceów. Drugie liceum, prócz tego, ma jeszcze, bo ranking to są te główne dwie kategorie, ale są też trzy dodatkowe. I drugie liceum ma złotą tarczę w rankingu olimpijskim i drugie liceum ma też złotą tarczę w rankingu maturalnym. Tutaj jeszcze w rankingu olimpijskim z dumą mogę powiedzieć, że jest technikum numer dwa ze srebrną tarczą, bo technikum numer dwa ma w ogólnym rankingu techników srebrną tarczę i srebrną tarczę ma w rankingu olimpijskim. Także wielki ukłon. Kolokwialnie powiem, że mówimy zawsze na tą szkołę gastronomik. I taką dumą też mnie napawa, proszę Państwa, technikum numer sześć. Technikum numer sześć w Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer osiem, kolokwialnie zawsze mówimy Nadrzeczna, bo to jest, proszę Państwa, technikum, które samorząd, powiat tomaszowski uruchomił w roku dwa tysiące piętnastym we wrześniu. Czyli dopiero wypuszczamy pierwsze roczniki e, młodzieży uczącej się tam w technikum i już mamy sukces maturalny, bo technikum numer sześć, poza tym, że zdobyło w ogólnym rankingu techników srebrną tarczę, to ma też srebrną tarczę w rankingu maturalnym. To jest ogromny sukces. Także ja wszystkim, całej społeczności, z każdej ze szkół nisko się kłaniam, ale chcę podkreślić, że Ten sukces, ten sukces to jest zlepek wszelkich działań, bo my jako samorząd, ten samorząd ma szczęście, że pan starosta, proszę państwa, jest nauczycielem, także jego serce należy do oświaty. I jako samorząd staramy się stworzyć jak najlepsze, jak najbardziej nowoczesne, jak najbardziej doskonałe warunki do nauki dla młodych osób. Także te pozyskane środki, one są natychmiast, że tak powiem, wpompowywane w szkołę, żeby te pracownie były takimi pracowniami rzeczywiście dwudziestego pierwszego wieku. I tutaj to już co wspomniałam, wkład nauczycieli, dyrektorów, pracowników niepedagogicznych i dzisiaj możemy świętować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie naczelnik.